Siemaneczko wam wszystkim, z tej strony Rasah, a tutaj kolejny gameplay ode mnie. Siemaneczko, dziś zagramy sobie w to, co właśnie teraz widzicie u siebie na ekranach. Jest to Shadow of coś tam macie w tytule napisane, ja tam tych nazw nie muszę pamiętać, chyba. No to dobra, rozpocznijmy sobie w końcu tą grę, bo bardzo czekałem na ten tytuł. Przypomina ta gra Diablo, przynajmniej mi. Zaraz tutaj zobaczycie, bo ja to już kiedyś tam jakieś trailery oglądałem z tego. I dobra, prolog. Po co komu prolog? Przecież normalnie ja to od razu w to będę umiał pewnie grać. Continue, continue. Mhm. Where will you go? Tak, najlepsze jest to, że ty nie wiesz, gdzie masz iść. No, bardzo ciekawe. I co, ja sobie to nie wiem, wymuszczyć mam? No, spoko. Tempaku. Normalnie. Ledwo zacząłem grę, a on już tutaj kozaczy do mnie. Co to w ogóle te skille robią, bo to nie wiem, tak używam. Tu, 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 motherfucker, U P K A. Przeczytajmy sobie. Tutaj to jest taki damage dealer. Plus knockback, czyli że przewraca mi enemy, czy tam stunuje. Eee, to decrease magic. I tutaj ten co daje increase, czyli chyba podatność, jeżeli się nie mylę. A to co nam daje? A z tego co widzę, to chyba damage. No tak, damage nam to dodaje. Mm-mm. Dobra, oraj, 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 z buta wjeżdżam. Dawaj, moc bicepsa i pis, i leżysz, szmato. I dawaj teraz następnego. No i dobra, leżą, leżą, teraz my sobie biegniemy. Ło, jakiś duży, a kurde, słabszy od tamtych małych. Dobra, no problemos, my friendos. No chodź tu, nie uciekaj, kici kici. Ogólnie, jeżeli podobają się wam filmy, to zostawcie lajka, komentarz i subskrypcję. To bardzo motywuje do nagrywania i też cieszy. No i dobra, jedziemy z kolejnymi. O, kryt tam chyba za dziewięćset wpadł, czy coś prawie za dziewięćset. Anyway, w każdym razie. Dobra, patataj, patataj, jestem rycerzykiem, mam tutaj dużą tarczę. Ciuch, ciuch, ciuch. No bij to mocniej, nie mam całego dnia dla ciebie. Ja chcę w końcu chaptera zagrać jakiegoś, a nie, nie, że prologa cały czas. Dobra, pod A to się przełączało. Ło, jakieś rycerzyki, ło, nice.
Your time is up. Kurczę, ale ja nie chcę umierać, nie! Oj, chyba jednak niestety mnie zabili. Czy tam przeteleportowali, czy się rozdział skończył, nie wiem. Nie znam się, ja zarobiony jestem, przyjdź pan później. No i dobra, ładuje się, ładuje, załadowało się i nie ma. Chapter first. No to będziemy chyba zaczynać, my friends. Tak, tak, ten cię summonował. Tak, nie, nie wierzę ci, nie ufam ci. Saving, no, autosave, no nieźle. Ale ty dorosły jesteś? Bij to mocniej. Tutaj jakiegoś skilla mam. To w ogóle co zadaje damage? Tak, chyba tak. Pewności to ja nie mam, ale chyba tak. No bij to, bo mnie zabije. Aaaa! Tutaj co to? Tego się nie da rozbijać. W Diablo z reguły wszystko, co tam stało po bokach, to się dało rozbijać. O, tutaj widzę jakaś skrzyneczka, taka mi się podoba, ty spryciarzu. I co, jeszcze mi powiedzcie, no nie, no pięknie, no nie da się tego otworzyć. Tutaj mi coś J miga. Co to jest? Questy. Mhm, a pod i co tutaj? Mamy itemki, ale ja nie mam oczywiście żadnych. Cześć, cześć, cześć. Tutaj jakiś trumny. What the fuck is going on? A co to? A, będę wybierał sobie swoją postać spośród tych trzech. Oh yeah. Hmm. Ki kim ja bym chciał grać? Ten za gruby, mało rzeźbiony, tamta czarodziejka, ja chcę łucznikiem grać. Dziękuję. A, łucznik, to on to z karabinu maszynowego będzie strzelał na pewno. Co to kurde, jakaś cząstka nerki czy coś takiego wpadło we mnie normalnie. Jestem pod wrażeniem. Mhm, mhm, mhm. No, bardzo pouczające. Dobra, jedno mam w każdym razie skończone.
Come on then. Let's get this over with.
I dobrze. Hmm. Jakoś to rozwalić mogę, czy co? Aha. To są dwa różne światy w ogóle. Sobie zwiedźmy. Tam gdzieś widzę, że mnie prowadzi ten e, quest, pytajnik. Mam znaleźć jakiegoś ziomeczka. Ale kto to jest i skąd on się wziął, to ja nie mam pojęcia.
Także ja chyba to zwiedzę od początku do końca. Może znajdę tutaj jakieś itemki dla siebie. Ogólnie jest taka sytuacja, że miało się to kręcić w sześćdziesięciu F P S-ach, ale czy się kręci w sześćdziesięciu F P S-ach, to nie mam pewności, bo zapomniałem właśnie sprawdzić przed nagrywaniem i nie chciałem tego przerywać już. Także jeżeli, e, ten odcineczek byłby w trzydziestu F P S-ach, to z góry was za to przepraszam, ale następne już będą kręcone w sześćdziesięciu, żebyście mieli dobrą płynność. Dzięki YouTube'owi właśnie możemy w końcu te sześćdziesiąt F P S-ów wrzucać. A nie jak to było dawniej, że marne trzydzieści i do widzenia. To jeszcze pewnie obcinało do dwadzieścia osiem. Bo to takie te YouTube sprytne są. Jak na razie to nic ciekawego tu chyba nie znalazłem. Co to jest? Hmm. To się chyba je, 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 kuje się. Tego nie mogę używać. No to dobra, chodźmy tam, tam gdzie nas ten pytajnik prowadzi. Dobra, jakiś tam silver leży, to nie będę podnosił, bo mnie stać. To jest fajnie, bo się można na tego ducha takiego przełączać. I po prostu takie dwa życia się ma, można w sumie powiedzieć. Pod którym to były te questy? Pod Jotem. E, Stone Obeliska mam znaleźć. Ale gdzie on jest, to ja nie mam najmniejszego pojęcia, tak wam szczerze powiem. Ogólnie to by mi się coś do leczenia przydało, bo taki zbity z deczka jestem. Niby poziom normal, a tutaj mnie orają, oj, nie ma litości. To jednak nie przelewki, to nie jest podstawóweczka. No nawalaj go, bo, bo jak nie, to on cię zje i tyle będzie, się skończy Dzień Dziecka. Dobra, zbieramy, plądrujemy co się da. Dobra, lecimy dalej. No podnoś to. Aha, i teraz się musimy na tego Rumuna przełączyć. Dobra, bij to, zabijaj, zabijaj, no bij, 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 bo one cię zabiją, kurde. Jakie to jest słabe. W ogóle strasznie mnie tutaj lołują te moby. Nie wiem dlaczego tak jest. Dlaczegoż, a dlaczegoż też nie. Nie wiem, nie mam pojęcia, nie znam się, zarobiony jestem.
O nie, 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 nie będzie. Nie ma tak łatwo. Przydałby się level, tyle że nie wiem, czy właśnie za level dostaje się właśnie H P. Mam nadzieję. Bo te pająki to mnie zjedzą zaraz. Cztery silvera, normalnie bogactwo, sława i chwała. Zbieraj to, nie ma czasu. Trzeba wszystko przeplądrować. O fuck, o nie, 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 nie. Normalnie prawie padłem. sześćdziesiąt H P mi zostało, a nie mam chyba nic do leczenia. Normalnie porażka bym powiedział w sumie. To mogę jakoś zjeść, coś? O, tutaj na pasek sobie dodać? Nie, nie mogę. No i dobra, biegniemy dalej, tam widziałem. Tam w sumie przesuwaliśmy taki shit i to właśnie dzięki temu tutaj możemy przejść. No teraz to ja nie wiem. Nie! Pomocy, tato! Normalnie zaraz to mnie to zabije. Tutaj gdzieś się s-, oj, padłem. Padać tutaj. Ale teraz nie wiem, co się stało, jak mi główny bohater padł. Czy to jakieś konsekwencje będzie miało, czy co? Nie wiem właśnie, czy sobie tego save'a tam zrobiłem. Aha, ja go mogę wskrzesić. Takie buty. O proszę. I żyję. I to na full H P nawet, no.
Task for a keen eye.
To się nawet opłacało mi paść. A, kurde, głupie pajączki. To tutaj mam tak jakby dwa światy. Całkiem fajnie to wymyślili. No i jest drugi poziom.
I reveal my skills far too slowly.
To dobra, teraz skille trzeba dodać. Hmm, mogę coś nowego? Nie mogę. No to dobra, pakujemy do tego samego. Strzelaj w to szybciej. Trzeba wszystko przeszukiwać, bo to itemki by się jakieś mi przydały, no bo to kurde w tych podstawowych cały czas biegam.
Daj, motherfucker. Ło, jakie okręgi w ogóle! O, co za pająk! A się wystraszyłem prawie. Tak, się prawie wystraszyłem prawie. No, no tak, tak, ja ogarniam całkiem te języki polskie. Dobra, zmaga czarodzieja mu walnij i do widzenia. Tutaj myślę, że odcinki będą tak raczej w takiej samej długości. Będę chciał dla was przynajmniej odcinek na dwa trzy dni umieszczać na tych YouTubach. Zobaczymy, jak to wyjdzie, bo mało trochę czasu mam, ale myślę, że się uda. Zobaczymy, jak to będzie. Jak przyjmiecie moje filmiki w ogóle. O, co to jakiś bossik pierwszy? Nie, to jest zwykłe potworki. Tylko że takie mocniejsze jakieś. No i kurde, wypadła broń, tylko że chyba dla fightera, ale nie wiem, czy to na pewno broń wypadła, czy to po prostu był jego toporek. Bardzo mnie to ciekawi. Ja sobie tu save'a zrobię. No i dobra, nawalaj, napiszczaj w niego. Teraz moc bicepsa, yeah! Za wszelkie błędy z góry was przepraszam, no ale jak sami widzicie, jest to mój pierwszy filmik i to od razu let's play. Let's play, bo to będą odcineczki z tej gierki, bo bardzo mi się ona już podoba od samego począteczka. Począteczku. Polski język, trudny język, jak to mówią. No bij to, bij to, nie oszczędzaj się. Come on, come on. Co to kurde ma być? On summonuje coś. Tutaj pod te... Aha, bo ja tutaj tym też sobie mogę skill kupować. I znalazłem, a to teleporcik sobie odkryłem chyba. No i dobrze, na tym skończymy ten odcineczek. Kolejne będą raczej dłuższe. Dziękuję za oglądalność, subskrybujcie, lajkujcie, rozsyłajcie. Dzięki, na razie.